Zbliżamy się małymi krokami do końca, ale my z Sarą nie odpuszczamy z treningami. Czyli trzydziesty dziewiąty dzień metamorfozy.
Hej.
No to idziemy. Powoli, nie spieszymy się. Dzisiaj masz dużo energii?
Chyba tak.
To idziemy na salę. Ci już wezmę matę, kochana. Proszę bardzo. Dobra, jesteś gotowa? Raz, dwa, trzy, start.
I should know they are no good for me.
Nie puszczaj, jeszcze trzy sekundy.
No.
Wstawaj, wstawaj! Idziesz rękami do dołu i tak dziesięć razy. To dobrze. Osiem. Poślady napięte. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Spinasz brzuszek, góra. Bierzemy to, bierzemy matę, ja jeszcze wezmę ciężarki.
'Cause you're hot then you're cold, you're yes then you're no, you're in then you're out, you're up then you're down.
Super robota. No i jak się czujesz?
Na pewno czuję coraz większą swobodę na siłowni.
I o to chodzi.